Dała ci flesza na ryj!
E, siemano wszystkim, z tej strony Ice of Desire. Dzisiaj sobie nagramy odcinek na Happy Game'ie i jebniemy jedną mapkę.
No.
No, oczywiście to jest Nukatowa, Kasia, chodź tu. Ona to i tak będzie oglądała, później mnie będzie wyzywać.
O mnie już nawet nie wspomnisz, frajerze.
No i właśnie e, tego, którego słyszeliście, to jest mój jeden z najlepszych ziomów, jaki kurwa poznałem w C S-ie.
Na A. K tutaj.
Adi Camper, gadam z nim na Steamie, o tu, znaczy nie tu, o tu. Dobra.
Na B poleci. Nie. Środek.
To była kosa, w chuj. Headshot w chuj. Jest zajebiście. No i ten czaro mi go zdupił.
Nie ma co grać z kotami zero T P.
Co nie? No ogólnie co? Nagrywamy. Ogólnie dla tych wszystkich, którzy zawsze tam pierdzielą, że ja odpalony i t p. No to macie tu trochę lekki dowód. No, że mam W H, co nie?
Tak chyba na spekcie.
No dokładnie, patrz stary jest. Tu są W H i aim stary. Tam czysto, tam jeden spierdolił. Się wystraszyłem. Nawet fajna akcja była, tylko zostało mi pięć amu, stary. Chuj, zjebałem. Ej, chrońcie mnie, co za idioci, kurwa!
O.
Ale nie no, nie no, bez obrazy, ale to są takie zjeby.
Easy dupa. No co, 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 co mnie podchodzi, no i padamy i lipa. Bo jak ktoś tutaj nie umie defować. A jeszcze jako głąb padłem. To my gramy na zupełnie dwóch innych serwerach. To mnie wkurza.
No. To jest najlepsze. Ogólnie to Adi ten... Kurwa. Pompu jak się wjebał. <laughs> Ja pierdolę.
No co, Adi ten?
Eee, ogólnie tego Adi Campera słyszycie. I sądząc po moim ostatnim nagraniu z gry Test Driver, to zgaduję, że słyszycie go bardzo dobrze.
Co?
Jakim test driver?
Mm, Test Drive Unlimited, nie grałeś w to nigdy?
Nie.
Zobacz mój poprzedni odcinek na YouTube.
Z kim żeś nagrywał?
Sam co nagrywałem.
Pierdziele ciota.
Takiego trochę let's playa nagrywałem, bro.
Zjem cię. Trzeba kontynuować naszą serię z Eurotrucka.
Mam cię, wiem cię. Jaka szmata, dobra. Dobra, to poobserwujemy trochę. Będziemy obserwowali Nukatową.
No zjem ci matkę, padaj szmato. Ej, jak ja zaraz, jak ja teraz nie ugram tej rundy, nie, to ja idę do ciebie.
Spoko. Miejsca nie ma na C S i tak.
A to mi zaraz zrobi.
Nie, jest miejsce, tylko o, po prostu gościa zbugowało w chuj. Ping każdy ma w porządku i no tam już skacze, ale dobra, max sto pięćdziesiąt, więc jest dobrze. Chciałbym pozdrowić właśnie Nukatową, Dominikę, Pompuj Zaciesz, Jeff, Jeffreya, tego tu mistrza, Adi Campera i ze Steama jedną osóbkę, tylko nie wiem, czy ta Amenda będzie.
O, to spierdzielę, jak ja zombie nie będę grał.
Nie ma go. Chciałem pozdrowić kurwa Pumę, lecz nie ma Pumy.
Ty ciota, czemu ty nie grasz?
Ja gram.
To, na spekcie.
No jestem normalnie. Co on pierdoli, że na spektra?
Na spekcie jesteś, ciota.
Ty jesteś pojebany, kurwa.
No teraz jest normalnie, sześć dwa.
Ty jesteś głupi, bro.
No co, na spekcie byłeś.
Ty jesteś głupi.
Zamknij japę, czarnuchu.
Zamknij ten ryj.
A na
Spokojnie.
No cię spokojnie. Serwer, nie? Konkurs trwa, wpisz Ile to już chyba było.
Kurwa, flesza dostałem w chuj.
I co, a czemu Hitman już
Cio, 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 cio. Czego nie usunął?
tego ukośnik konkurs?
Bo Hitman to idiota, stary. Jeszcze mi się myszka zbugowała.
Podeślę mu ten filmik.
Ja sobie ja ten filmik dam na forum.
<laughs>
Specjalnie, żeby Hitman wiedział, że jest idiotą. Dobra, ej, gala.
Jeden na długiej zabity.
To było full auto i zjebanie w stylu Eyes of Desire. Pozdrawiam, kurwa, J P.
O, po, po, poobserwujemy Adiego. Ej, Adi! Masz trzech długa. Długa, idioto.
No i co?
No i gówno, uważaj.
Zamknij.
Dobrze. Kolejny ci wyjdzie zaraz. Trzy, cztery. Strzelaj, już strzelaj. Ale ty, człowieku, strzelać nie potrafisz.
Zamknij, nie?
No i tak zjebać. Nagrane to jest, człowieku, to jest nagrane.
No bo mnie zestresowałem.
To jest nagrane, jak zjebałeś.
Zestresowałeś mnie. Zestresowałeś mnie.
Zobaczymy.
Weź lepiej daj bana temu typowi kuta z Zabrza.
Kurwa.
Za nick.
O, jeszcze wibrator mi zawibrował. Nie, to nie S M S.
No, słyszałem to.
Zobaczymy Facebooka. Czekaj, bo mi ktoś na fejsie pisze. Nie, S M S-a. A, od dealera, dobra. Eight scores. I takie tam.
Yo, I got a White Widow today.
Nie, czekaj, przeczytam.
Ja też dostałem.
Kiedy?
Fat Cheddar.
Co?
Tak trzy godziny temu. Wiem, że
All the time.
do środka to. Stop. Daj na tego e, Crash, Wood czy coś takiego. A.
Co, co, co?
No tego frajera Crash coś tam. Daj mu bana. Na pięć minut.
Niby za co?
F K. Czarnuchu.
Czekaj. L, już ci przeczytam, jakie dostałem S M S-ka. Loud Dang Ami Lemon with ten pounds. ten twenty-eight score may do some deals for two for fifteen holla me.
Wow, ale ty dostajesz jakieś lamerskie takie długie.
<laughs> I jeszcze powiadomienia na fejsie, że ktoś tam skomentował film. Dwie wiadomości.
Dobra, nie chwal się.
O kurwa. A nie, dobra, nie będę na tym o filmie mówił.
<laughs>
To ci później powiem. Bo się fajnie nagrywa.
O tym, o tym?
O, powiem ci potem, nic teraz nie mówiłem o tym, o tym.
No ale o tym, o tym, że o tym.
Tak.
Aha. Fajne o to.
No co nie?
Ej, no gdzie oni się wszyscy chowają? Chyba na B wszyscy poszli.
Nie wiem, ja tu mam kogoś na tym.
Albo...
A ten jak wyszedł?
O, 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 środek, środek, gala, gala, gala.
Nie tylko, jeszcze tu. Jeszcze tu będzie w ciemni.
Oj, wita środek. Od dupy strony.
A, ciem... Ja z widy miałem.
Ty! Ale zaskoczył.
Dolny. Dobra, pak A w chuj. Chyba. Kasia się żali, że idzie. Pierdziele, już tak nie zdążę. <laughs> Adam, ja to widzę.
Cicho.
Fifteen minutes, fifteen seconds remaining.
Ale mnie tutaj śmierdzi fajkiem w pokoju.
To po chuj jarasz.
Wow, śmierdzi zabawiony w pokoju. Nie wiem.
To ja.
No tak, tylko że ty w moim teamie, chłopie.
No i? Ja pierdzielę się wdupił we mnie.
O kurde, ta mawka stoi chyba na respie tak.
Ej, zobacz sobie już top piętnaście, które miejsce jest zrobione.
Czwarte.
No.
Net nie, bo ja to teraz na tym gadam bardzo. Co za głupie. Spojrzał się. Typek się i poszedł dalej. Easy. Ale nie, to trzeba nagrać od nowa, nie?
Co trzeba nagrać?
No to. Znowu to teraz nagrywamy. Wyczułem headshota.
O, myślałem, że mnie obserwujesz. Ale nie bój się, zaraz komuś heada walnę. Ja to czuję.
No.
Ale mi typa ukradli chamsko.
Ja będę pierwszy.
B.
Pompuj zakież za frajer.
Nie wyzywaj.
Jakiego oni cię.
Ale jestem idiotą.
Down.
Ej, nie no, zawsze na każdym kroku ten chłop zgarnia.
Stary czas, ja mam stary yy, staty dwanaście siedem. Oluj. Tu, że powinien mieć jakieś czterdzieści na jeden.
Zaraz idę na Jaila, nie ma lipy.
Chłe, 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 zostań tu. Zostań, bo mnie wkurwiasz.
No, ktoś jest na Jailu właśnie, ciosy. I nie trzeba to nagrać od nowa.
Ale żem to zjebał.
Ej, Adam, trzeba to nagrać od nowa, bo twoja siostra wpadła do pokoju.
Wyjebany w nią mam. Przepraszam za to dziecko, to było dziecko, które jest od, aktualnie na oddanie. Jeżeli ktoś chętny, proszę pisać na P W.
Lol.
Paula, na oddanie jesteś. Zamknij ryj.
Od razu pisz na Polak z Northampton albo jakiejś tam stronie. Na fejsie. Oddam dziecko. Ile twoja siostra ma lat?
Siedem. I w ogóle to chcesz info?
No to wiek siedem.
Dobra, masz jednego do, no, ten i jeden gala. Znaczy C T i gala.
Na, na ten noc na co?
A, C T i długa. Długa, patrz w prawo, ty idioto. Już tutaj, no tu, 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 tu.
Dobra, zamknij ja.
Piaskownica.
No tutaj już tam się lepiej nie będę wychylał, tam było. Szeregowy tam jest pewnie, nie?
Tak. Nie piaskownica, tylko tam wyżej.
No, to ja tam nie idę.
Już długa, już długa. Po prawej od razu, od razu po prawej.
Ale ja zezę. No nie, tak nie może być. Czekaj, czy coś mi się uda z tą mawką ugrać. E, prawie. Nie, wyszli z anarchii. O buziaki, o Boże. Nie, ja umieram.
Pierdolony bot szeregowy, kurwa.
Nie obrażaj.
Ten minutes twenty-nine seconds remaining.
Lamusie.
dziesięć minut do końca, stary. Wiesz, co to oznacza?
Chyba twojego limitu chyba.
Oznacza to, że wpisałem R S i...
Ja też powinienem, ale mi się nie do klawiatury.
Nie, ja sobie teraz kuźwa rękawy podwinąłem. Fejsa sobie sprawdzę tylko jeszcze. O, będę napisał.
Czekam na tę skórę, tylko podwinę. Do czym co się dzieje. Nic się nie dzieje.
Nie, do mnie kuźwa dwie osoby napisały. A nie, trzy.
A w tym jedna w tej, tej, tej sprawie, nie?
Mm. No fajnie, spoko, spoko. Tam się biją, tam jest Tosiek, dobra. Tosiek zdechnie, to patrzymy tam. Patrz stary, jest awka, już nie ma pierdolenia.
Nie, chyba po pójdakiesz to jest.
Jeszcze jeden został.
No już gnata wyciągnąłem.
A co, może z kosy go chciałeś zabić?
No bo był za daleko. Nie chciałem się tam do niego podchodzić. Ten z tyłu był bliżej. A, dobra, to już uciekam. Ej, ten szereg ma chyba T W H.
Nie, pierdolę stary.
No już mi się od razu li Rito trochę poprawiło. Nie ma lipy.
Jest lipa. Dobra, ja kończę nagrywanie, muszę z kimś pogadać z Adim o czymś, trzymajcie się, na razie.
No.